Szanowny Panie Prezydencie, Szanowna Pani Marszałek, Szanowni tak liczni przybyli goście, których nie będę wszystkich wymieniał, bo jest nas tutaj tak bardzo wielu i chcielibyśmy być dzisiaj właśnie w tym dniu z naszymi funkcjonariuszami, którzy na co dzień strzegą bezpieczeństwa naszego kraju, bezpieczeństwa naszych obywateli. Ale nie wystarczy być z wami, trzeba też w tym dniu złożyć szczególne podziękowania za to, co robicie, za waszą trudną i ryzykowną służbę, ale i za efekty tej służby. A efekty są bardzo dobre. Polska jest jednym z najbardziej bezpiecznych państw w Europie. Polacy czują się bezpieczni w swoich domach i czują się bezpieczni na ulicach swoich miejscowości. I to nie są moje osobiste opinie. To są oceny wyspecjalizowanych międzynarodowych instytucji. To jest miara sukcesu polskiej policji i każdego z was, każdego funkcjonariusza, który dołożył swoim zaangażowaniem, swoim trudem kolejną cegiełkę do bezpieczeństwa naszego kraju. Za to wszystko składam wam jako minister spraw wewnętrznych ogromne podziękowania. Ten sukces nie wziął się z niczego. On się wziął z waszej determinacji, z waszej odwagi, z waszej konsekwencji w zwalczaniu przestępczości w naszym kraju. Rolą Ministerstwa Spraw Wewnętrznych jest stworzenie optymalnych warunków do waszego działania. Panie prezydencie, chcę pana zapewnić i chcę zapewnić naszych funkcjonariuszy, że intensywnie pracujemy nad nową ustawą modernizacyjną dla polskiej policji. To jest niezbędne. Musimy zmierzyć się z wyzwaniami XXI wieku, z wyzwaniami i zagrożeniami takimi jak chociażby cyberprzestępczość. Musimy inwestować w nowoczesny sprzęt, w nowoczesną technologię, w nowoczesną infrastrukturę. Ale przede wszystkim musimy inwestować w ludzi, musimy inwestować w naszych funkcjonariuszy. Chcemy rozwijać szkolnictwo policyjne. Chcemy, żeby dostęp do kursów oficerskich był realny, był zdecydowanie większy. Chcemy, żebyście mogli podnosić swoje kwalifikacje dla dobra państwa i dla dobra obywateli. To wszystko jest niezbędne. To wszystko będziemy realizować. W nawiązaniu do dzisiejszej uroczystości chciałbym złożyć wielkie gratulacje nowo powołanym przez pana prezydenta generałom.
Te stopnie, te awanse to podziękowanie państwa polskiego dla was za waszą wieloletnią służbę, za wasze wyzwania, które mieliście, za wasze sukcesy, które osiągnęliście. Niech to będzie też źródło inspiracji dla naszych nowych funkcjonariuszy, którzy dziś składali ślubowanie. Niezwykle ważne ślubowanie, wielkie zobowiązanie, które przyjęli na siebie dobrowolnie. Wierzę, że wśród was są przyszli generałowie polskiej policji. Oby tak było. Tego wam życzę. I chcę też zapewnić nie tylko funkcjonariuszy, ale również pracowników cywilnych i słusznie i pan prezydent, i pani marszałek przypominali, jak ważna jest ich rola w polskiej policji. Chcę ich zapewnić, że pamiętamy o nich, że będziemy dbali o to, aby ich sprawy zawodowe układały się jak najbardziej pomyślnie. Wiemy, że wiele jest w tym zakresie do zrobienia. Będziemy o tym rozmawiali z przedstawicielami związków zawodowych, których witam, którzy są tu dzisiaj z nami obecni. Jeszcze raz z okazji waszego święta każdemu z was, każdemu funkcjonariuszowi i ich najbliższym, którzy towarzyszą was w tych trudach zawodowych, najlepsze, najserdeczniejsze życzenia składam. Wszystkiego dobrego.